W Katowicach funkcjonariusze przeprowadzają czynności z agresywnym mężczyzną.
Za co zostałem zatrzymany?
Po pierwsze, była interwencja, że klamkujesz samochody. Po drugie, nie stosowałeś się do poleceń. Po trzecie, miałeś narkotyki przy sobie. PESEL pamiętasz?
Oczywiście.
Dobrze, to podasz.
Połam mnie, mi. To może ci podam, może nie. No co?
Podaj, podyktuj koledze.
Chcesz? Chcesz zobaczyć, z kim masz do czynienia?
Podyktuj koledze.
Dobra, jak masz na imię? Kiedy się urodziłeś?
Dziewiąty, zobacz, a później się sraj. Najpierw zobacz, z kim masz do czynienia.
No, już się boję.
To, no co? Siedzę, nieraz siedziałem, chłopie.
Się uspokój. Się uspokój.
Więcej siedziałem niż ty pracowałeś. Rozumiesz?
No, powiem ci, współczuję ci, wiesz?
A mnie, ja sobie nie współczuję.
Chłopie,
Przesiedziałeś łącznie 5 lat, zachowujesz się, jakbyś była recydywą.
Co?
Chłopie, chyba nie macie...
Recydywa w porównaniu do ciebie, to przynajmniej wie się jak zachować, wiesz? A ty?
Chłopie, ty masz odsiadki jak co drugi gość na ulicy, a się chwalisz, jakby był recydywą jakąś grubą.
Drugą. Drugie. Nie co drugie. To nie. Na to się nie pisze, nie?
Aby upewnić się, że znalezione przy mężczyźnie substancje to narkotyki, policjanci stosują specjalne testery. Wynik jest jednoznaczny.
No.
Idzie w metę.
Niestety, kolego, ale dzisiaj spędzisz dzień, a raczej noc w przytulnym hotelu.
Amfetamina. Widzisz kolorek?
No, wiesz jak. Swoje. Od ciebie kupiłem.
Zabezpieczamy to jako dowód w sprawie.
Od ciebie kupiłem za pół ceny.
Słuchaj, ja teraz mówię, zabezpieczamy jako dowód sprawy.
Nie grozisz mi.
Także jesteś...
Zatrzymane za posiadanie.
Grozisz mi. Grozisz mi.
Dziękuję.
Siedzisz spokojnie, my robimy swoje.
Tam się czy nie. Bijecie mnie, albo nie. Albo nie, albo co? Bez pracy, albo nie.
Ty, jak to
Albo nie.
Jak tu być normalnym, nie?
Nie da się.
No nie takimi ludźmi. Nie ma sprawa być normalny. <laughs> Mnie by było wstyd być w Polsce, wolałbym siedzieć w więzieniu.
Po dokonaniu wszystkich formalności Dawid i Sebastian przekażą mężczyznę umundurowanej załodze, która zabierze go do pomieszczenia dla osób zatrzymanych. O jego dalszym losie i ewentualnym aresztowaniu zadecyduje sąd.
To jest dla ciebie pamiątka dzisiejszej nocy. Twój bilet do hotelu dzisiaj.
To jest twoje 200 zł. Telefon dajemy, telefon jest zabezpieczony do sprawy. Tak samo jak narkotyki. Jego protokół i pouczenia ma w
kieszeni tutaj. No.
I 200 zł.
200 zł i z tyłu ma jeszcze chyba w kieszeni 50 czy 70 groszy jakoś tak.
Okej, nic nie ma.
To co, jedziemy, panie drogi.
Chciałbym tylko buty sobie założyć bezpiecznie.
Słuchaj, zaraz byśmy osiągnięte na dół.
Idziesz do auta, na dołku.
Ale teraz nie będę szedł na boso.
Nie jesteś na boso.
Masz dosłownie 10 metrów.
Dobra, my dokończymy, co mamy dokończyć i lecimy.